Okej, chcecie dążyć do wolności finansowej, leżeć na plaży, nie robić nic i co tydzień lub co miesiąc odcinać kupony z gotówką tak duże, że nie będziecie w stanie tego wydać? Z tymi trudnościami z wydaniem wydaje mi się, że jest to kwestia indywidualna oraz jak ktoś się uprze, to kasyno wciągnie wszystko. Ale zejdźmy poziom niżej. Wyobraźmy sobie, że chcemy wieść normalne życie, idealnie podobne życie jak dotychczas, z tą różnicą, że nie będziemy musieli chodzić do pracy. Oczywiście jeżeli chcemy mieć coś więcej, wyższy standard życia, to dalej musimy skądś wziąć dodatkowe środki, ale to już zostawiam waszej kreatywności. Stwórzmy sobie model, taką przykładową drogę dla inwestora dywidendowego. Może nie od zera do bohatera, ale od zera do takiej kwoty dywidend, która pozwoli nam pokryć nasze podstawowe koszty życia i uwolni nasz czas, a wy na pewno już wiecie, jak dobrze go wykorzystać. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestor dywidendowy kropka p l. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. Jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Na dobry początek zrób dobry uczynek i zostaw tą łapkę w górę pod filmikiem. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. Sam osobiście korzystam z usług X T B od samego początku. Jest to aktualnie najlepszy broker w Polsce. Broker, który jest pośrednikiem, czyli wasze akcje są w stu procentach bezpieczne, bo są podpisane pod waszymi danymi w K D P W lub w innej zagranicznej instytucji. Ale co najważniejsze, prowadzenie konta jest darmowe do wartości akcji jednego miliona euro oraz nie płacimy żadnych prowizji za zakup akcji do stu tysięcy euro miesięcznie. Dla zainteresowanych kontem w X T B w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w X T B oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Jak to mówią, na zdrowie. A teraz wracamy do naszego tematu. Do tego zadania musimy sobie stworzyć jakiś model, na którym będziemy polegać. Poprzez model mam na myśli przysłowiową rodzinę, albo osobę, albo nawet bardziej bym powiedział styl życia. Każdy z nas jest inny, każdy ma inne oczekiwania i każdy do czegoś innego dąży. Każdego z nas interesują inne rzeczy, każdy z nas ma inne hobby, inne zajęcia, które sprawiają mu przyjemność. Ostatnio w pracy gadałem z chłopakiem, który trenuje crossfit. Jakiś czas temu zacząłem sobie w weekendy biegać. Świetnie się czuję, jak sobie pobiegam kilka minut. Muszę to wprowadzić na stałe do swojej rutyny. W każdym razie Chris mówił, że on nienawidzi biegać, bo go to po prostu nudzi. Musi być skupiony i dostać w kość i nie mieć czasu na myślenie, tylko cały czas cisnąć. Ja z drugiej strony uwielbiam, kiedy mam ciszę, spokój, biegnę i jestem sam ze swoimi myślami. Mój mózg jest jak wodospad, wali non-stop pomysłami i przemyśleniami, a w czasie biegania mogę sobie wszystko poukładać w głowie i przemyśleć kilka spraw. Z drugiej strony ja pewnie po kilku treningach crossfitu bym się zniechęcił i przestał trenować. Każdy ma inne oczekiwania, każdy jest inny, dla każdego będzie działało coś innego i podobnie będzie z naszą codziennością, tym jak spędzamy dzień i jakie mamy oczekiwania i wymagania.
Z racji tego, że ciężko mi może być wyobrazić sobie życie w Polsce po dziesięciu latach za granicą, to zrobimy sobie eksperyment i ja spróbuję sobie rozbić moje ewentualne finanse. Czyli mamy dwie osoby bez dzieci, mieszkające w dwupokojowym mieszkaniu bez kredytu. To jest bardzo ważne, bo koszty mieszkania drastycznie spadają. Przy okazji mieszkanie jest w okolicy Katowic, to nie jest Warszawa, więc koszty życia nie powinny być jakoś specjalnie zawyżone. Lubimy sobie wyjść do kina albo na miasto do fajnej restauracji w weekend. Ja non-stop kupuję książki, więc to też będzie trzeba uwzględnić. Więc tą wiedzą spróbujmy sobie zrobić takie zestawienie minimalnych wydatków, aby sobie normalnie żyć. Chciałbym, aby to było jak najbardziej realne i jak najlepiej oddawało różne koszta, które normalnie ponosimy i, i które warto wziąć pod uwagę. Co prawda lubimy również podróżować, ale to jest dosyć kapitałochłonne, więc sobie to dzisiaj odpuścimy. Zobaczmy, jakie portfolio musiałbym posiadać, abym nie musiał chodzić do pracy i żyć na komfortowym poziomie bez żadnych fajerwerków, ale tak, abym nie musiał liczyć każdego grosza. Musimy sobie zrobić pewne założenia. Będziemy na potrzeby pokrycia tych kosztów życia budowali portfolio dywidendowe. Z racji tego, że chcemy pokrywać z dywidend koszty naszego życia, zakładam, że od razu, to portfel będzie prowadzony na opodatkowanym koncie maklerskim. Dodatkowo prowizję zostawiam w kwestii indywidualnej, czyli w sumie chodzi o wybór konta maklerskiego. A jak nie chcecie płacić prowizji, to jak już na początku wspominałem, możecie sobie założyć konto w X T B. Klasycznie się przyjmuje, że cztery procent stopy dywidendy z portfela to jest fajny wynik i wydaje mi się, że będziemy się trzymać tej wartości w naszych obliczeniach. A dlaczego? Nie chcemy ładować środków w same spółki wypłacające bardzo wysokie stopy dywidend. Chcemy, aby nasze zainwestowane środki były bezpiecznie i średniorocznie wartość tych akcji rosła tyle samo co inflacja. W takim scenariuszu nasze zainwestowane środki zachowają swoją wartość nabywczą, a my sobie będziemy garściami czerpali z dywidend, jakie ten portfel generuje. Czyli jeżeli nasz portfel będzie generował podobne wartości jak indeks w długim terminie, około dziewięć procent średniorocznie, to z tych dziewięciu procent cztery procent powiedzmy wygeneruje dla nas wzrost cen akcji, czyli nasze środki zachowają swoją siłę nabywczą, natomiast pięć procent wygenerują dla nas dywidendy, ta część, którą skonsumujemy. pięć procent na koncie opodatkowanym da nam trochę ponad cztery procent po podatku. Zakładam również, że inwestujemy w spółki, które będą systematycznie zwiększać wartość wypłacanej dywidendy, przynajmniej w sześciu przypadkach na dziesięć lat. I ten wzrost otrzymywanych dywidend również będzie nadążał z inflacją, dzięki czemu będziemy w stanie pokryć rosnące koszta życia, czyli żyć na takim samym poziomie. Czy te wymagania są jakieś wygórowane? Nie wydaje mi się. Raczej sądzę, że są to wartości jak najbardziej do osiągnięcia. Dzisiaj nie będziemy się skupiali na konkretnych spółkach, tylko na liczbach. I zobaczymy, ile pracy trzeba włożyć w zbudowanie takiego portfela, aby żyć na podstawowym poziomie z dywidend. To będzie dobry case study pokazujący w praktyce, dlaczego nie skupiam się na jakichś większych celach, tylko na kolejnych wpłatach i na tym, co jest tu i teraz, bo przyszłość i liczby mogą przytłaczać. Dlatego osobiście wolę i promuję, aby wpleść inwestowanie do swoich finansów i po prostu systematycznie powiększać ten strumień pieniędzy, a czas pokaże, dokąd to Was zaprowadzi. No to teraz konkretne liczby.
Zdecydowanie pierwszym wydatkiem, który chciałbym pokryć z dywidend, będzie rachunek za internet. Od czasu do czasu znajdzie się coś fajnego na Netflixie, pewnie raz na jakiś czas byśmy go wykupili, ale to nie jest stały wydatek, więc wrzuci się to później w jakieś wydatki nieprzewidziane. Jednak bez internetu nie wyobrażam sobie dzisiaj egzystować. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach człowiek może nie mieć dostępu do telewizji, ale dostęp do internetu to już normalna część życia. Więc na taki abonament na światłowód, z tego co patrzyłem, musiałbym przeznaczyć do siedemdziesięciu pięciu złotych miesięcznie. Nie gramy w gry, nie ściągamy nic z sieci. Jedyna kwestia to podłączenie kilku urządzeń do sieci, ale przy prędkości, jakie z tego co widziałem oferują dostawcy, to bez problemu można żyć na tych tańszych pakietach. siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie jest to koszt dziewięćset złotych rocznie. Kurde, trochę się tego zbiera, dziewięćset złotych rocznie. Przy naszych założeniach, aby rocznie nasz portfel przy stopie dywidendy cztery procent po podatku generował dla nas dziewięćset złotych, musielibyśmy zainwestować dwadzieścia trzy tysiące złotych w spółki dywidendowe. Taki portfel wygenerowałby dla nas dziewięćset dwadzieścia złotych samych dywidend. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało dla Was. Ja już ten poziom mam za sobą i z tego co pamiętam, szybko go przebyłem w ciągu kilku miesięcy inwestowania, więc idziemy dalej. Kolejną kwestią będzie abonament za telefon. Nie ma tutaj większej filozofii. Każdy chyba posiada telefon, ja potrzebuję dwa abonamenty, więc dla uproszczenia załóżmy sobie abonamenty do łącznej kwoty siedemdziesięciu pięciu złotych miesięcznie. Tego co widziałem, spokojnie znajdzie się nawet do trzydziestu złotych miesięcznie abonament z nielimitowanymi rozmowami i es em esami plus dane mobilne. Pamiętam kiedyś, jak trzeba było płacić za każdego es em esa czy minuty rozmów, a jak wchodziły pierwsze oferty, gdzie na przykład w abonamencie były nielimitowane rozmowy do tej samej sieci albo es em esy, to było wow. Na szczęście wszystko idzie w lepszą stronę dla konsumentów. W tym przypadku będziemy potrzebowali takiej samej liczby jak w przypadku internetu, czyli kolejnych kilku akcji, których wartość będzie wynosiła około dwadzieścia trzy tysiące złotych, a one będą nam generowały corocznie dziewięćset dwadzieścia złotych z dywidend. Więc na sam początek mamy już portfolio warte czterdzieści sześć tysięcy złotych, które pokrywa jakieś minimalne potrzeby, aby być w kontakcie ze światem, ale jest to zdecydowanie dobry krok do przodu. W kolejnym etapie, jako osoba pałająca się czytaniem i lubiąca czasami zagrać w jakąś grę na konsolę, chociaż z czasem na to granie różnie bywa, muszę dodać sobie do swoich wydatków koszta książek i gier. Co prawda gier raczej za często nie będę kupował, ale książki u mnie dochodzą nowe co miesiąc, a że preferuję wersje papierowe i lubię je kolekcjonować, więc na pewno muszę to uwzględnić. Dlatego wrzuciłem te dwie rzeczy, można powiedzieć moją osobistą rozrywkę w jedną kategorię i dałem sobie na to budżet dwieście złotych miesięcznie. I wydaje mi się, jest to realny budżet, gdzie ze trzy cztery książki powinienem być w stanie kupić miesięcznie. Czasami będą one tańsze, czasami droższe, czasami będzie więcej stron i może wystarczy mi jedna książka na miesiąc, ale zazwyczaj wtedy koszta jej są wyższe. Od czasu do czasu wcisnąć mogę w ten budżet jakąś grę. Teraz, aby dywidendy generowały dla mnie dwieście złotych miesięcznie na te wydatki, musiałbym posiadać portfel, który dowiezie mi dwa tysiące czterysta złotych z samych dywidend rocznie. A taki dochód z dywidend przy czteroprocentowej stopie dywidendy wygeneruje mi portfel akcji wartych tysięcy złotych. Więc dochodzimy do momentu, gdzie prawie mamy, jak to mówią, najgorsze, pierwsze sto tysięcy złotych zainwestowane, dokładnie to dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych i taki portfel generuje dla nas łącznie cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych z dywidend w ciągu roku, co nam daje oczekiwaną przez nas wartość miesięczną w wysokości trzysta pięćdziesiąt złotych. A jeszcze nie mamy pokrytych żadnych konkretów jak jedzenie czy mieszkanie. Teraz zajmijmy się normalną codziennością i zaczniemy od ubrań i kosmetyków. Sam mam tutaj ciężki orzech do zgryzienia, bo w sumie nawet nie wiem, ile na to wydajemy. Nie jesteśmy jakimiś minimalistami, też nie chodzimy co tydzień do sklepu. Jak coś potrzebujemy, to kupujemy i raczej staramy się kupować lepszej jakości rzeczy, które dłużej nam służą. Ja założyłem sobie tutaj trzysta złotych miesięcznie. Pewnie będą miesiące, gdzie nic nie wydamy, a później takie, gdzie pójdzie kilka stówek na kosmetyki i ubrania. Ale załóżmy sobie, że taki mamy budżet i w nim się mieścimy. trzysta złotych miesięcznie to w skali roku trzy tysiące sześćset złotych, czyli potrzebowalibyśmy dobre dziewięćdziesiąt tysięcy złotych zainwestowane w nasze akcje dywidendowe. Już prawie do portfolio o wartości dwieście tysięcy złotych się zbliżamy. Kolejna bardzo ważna rzecz to ubezpieczenie na auto oraz paliwo. Tutaj też zrobiłem szybkie rozeznanie i założyłem pięćset złotych miesięcznie. Czego założyłem? Że obydwoje pracujemy z domu, więc nie musimy jeździć do pracy autem, więc paliwa aż tyle nie zużyjemy. Zostają nam jakieś wycieczki po Polsce a oraz jeżdżenie do sklepów. Przy pięciuset złotych miesięcznie na koszta związane z autem potrzebujemy sześciu tysięcy złotych rocznie. Czyli nasz portfel musiałby powiększyć się o dodatkowe sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zaczyna się robić dosyć ciekawie. No nic, idziemy dalej. Już wiecie, przynajmniej ci, co mnie od dłuższego czasu śledzą, że lubimy wyjść sobie do lokalnego Starbucksa i tam rozmawiać o tym, co się u nas dzieje, o naszych planach. Ogólnie dobrze te wypady nam się kojarzą, więc musimy sobie dorzucić do naszych kosztów jakieś wyjścia na miasto. Poza Starbuckiem są jeszcze wyjścia do restauracji albo inne często weekendowe rozrywki, które też kosztują. Tutaj skupiłem się na założeniu sobie budżetu tygodniowego na poziomie stu pięćdziesięciu złotych, czyli jakieś sześćset złotych miesięcznie. Czasami nigdzie nie wyjdziemy i te dodatkowe tygodnie w roku gdzieś tam się zgubią. Przy takim założeniu sześćset złotych miesięcznie potrzebowalibyśmy siedem tysięcy dwieście złotych rocznie z dywidend, czyli jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy złotych w akcjach dywidendowych. Aktualnie licząc tylko nasze wyjścia na miasto, paliwo z autem oraz jakieś ubrania, kosmetyki, mamy już portfolio o wartości czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Pół bani. Te czterysta dwadzieścia tysięcy złotych generuje nam szesnaście tysięcy osiemset złotych rocznie, czyli tysiąc czterysta złotych miesięcznie. A teraz przejdźmy sobie do konkretów, czyli rachunki za mieszkanie i jedzenie. Rachunki za mieszkanie plus opłaty za media akurat w naszym przypadku nie będą takie straszne, ponieważ nie posiadamy kredytu na mieszkanie. Dzięki temu spokojnie jesteśmy w stanie zmieścić się w tysiącu złotych miesięcznie. Szczerze to wydaje mi się, że moglibyśmy tutaj jeszcze dorzucić internet i telefony. Jednak zostawmy to tak jak jest i traktujmy te kategorie osobno. Nigdy nie wiadomo, kiedy będą podwyżki. Plus na podatek od nieruchomości też trzeba w ciągu roku zebrać środki, a on ma chyba tendencję do podnoszenia się.
Więc, aby opłacić z dywidend koszta naszego mieszkania, czyli tysiąc złotych miesięcznie, potrzebowalibyśmy dwanaście tysięcy złotych rocznie. A jak ktoś mnie od jakiegoś czasu śledzi, to wie, że jest to aktualnie mój cel, do którego dążę, czyli potrzebuję portfolio o wartości około trzysta tysięcy złotych. Tak, to nie przypadek, że ten i przyszły rok cisnę, aby moje wpłaty do portfela osiągnęły wartość trzysta tysięcy złotych. To już jest duży krok i koszt, który jak pokryjemy z dywidend, to naprawdę może być już fajnie i ten dochód z dywidend będzie mocno odczuwalny w naszym budżecie. Przedostatnią kategorią wydatków i chyba jedną z najważniejszych i największych jest jedzenie. Do tej kategorii wliczam jedzenie dla dwóch osób oraz chemię i środki czystości do domu. Raczej za dużo słodyczy nie jemy i nie pijemy słodkich napoi, więc wydaje mi się, że budżet w wysokości siedemdziesięciu pięciu złotych dziennie, pięćset dwadzieścia pięć złotych tygodniowo, czyli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie powinno nam wystarczyć. Na tyle, abyśmy nie musieli liczyć każdego grosza, jeść to, na co mamy ochotę. No dobra, tutaj już będzie znaczna kwota. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie daje nam to dwadzieścia siedem tysięcy złotych rocznie, czyli musimy dorzucić do naszego portfela kolejne sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych w spółki dywidendowe. Nieźle. Jak zaraz sumujemy sobie te kwoty, to będzie depre. <laughs> Ale zanim to zrobimy, to jeszcze ostatnia ważna kwestia. Wydatki, o których się nie mówi. Jestem pewien, że coś pominąłem, albo że od czasu do czasu będą jakieś wydatki nieprzewidziane. Zawsze tak jest. A jeśli nie, nic się nie wydarzy, to możemy założyć, że te środki pójdą na budowanie koszyka awaryjnego, a w następnej kolejności na budowanie poduszki bezpieczeństwa. Zdrowe finanse nawet przy minimalnych kosztach życia są mile widziane. Tutaj losowo rzuciłem sobie tysiąc złotych miesięcznie, czyli dwanaście tysięcy złotych rocznie. A już wiemy z moich kosztów za mieszkanie, że do takiego dochodu wygenerowanego z dywidend potrzebujemy akcji o wartości trzysta tysięcy złotych. Brawo! Dobrnęliśmy do końca. Teraz zobaczmy sobie, jakiej wartości portfel dywidendowy musimy zbudować, abyśmy mogli sobie żyć w miarę normalnie, nie pracując i nic dodatkowo nie zarabiając. Wszystkie nasze koszta są następujące. dwadzieścia trzy tysiące złotych w akcjach, dziewięćset złotych rocznie z dywidend, siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie z dywidend, jest to internet. Dokładnie tak samo wygląda sprawa z abonamentem za telefon. Kolejne pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcjach, czyli dwa tysiące czterysta złotych rocznie z dywidend, dwieście złotych miesięcznie, są to książki oraz gry. Następnie dziewięćdziesiąt tysięcy złotych w akcjach, trzy tysiące sześćset złotych rocznie z dywidend, trzysta złotych miesięcznie, ubrania i kosmetyki. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcjach, sześć tysięcy złotych rocznie z dywidend, pięćset złotych miesięcznie, ubezpieczenie auta oraz paliwo. Następnie sto osiemdziesiąt tysięcy w akcjach, siedem tysięcy dwieście rocznie z dywidend, sześćset złotych miesięcznie, wyjścia na miasto i przyjemności. trzysta tysięcy złotych w akcjach, dwanaście tysięcy złotych rocznie z dywidend, tysiąc miesięcznie, opłaty za mieszkanie i rachunki. Dokładnie tak samo są Wydatki, o których się nie mówi, ewentualna poduszka bezpieczeństwa oraz największy koszt sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych w akcjach, dwadzieścia siedem tysięcy złotych rocznie z dywidend, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, jedzenie, środki czystości i chemia. Razem sumuje nam się to do portfela dywidendowego o wartości milion siedemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Z jednej strony, przynajmniej dla mnie, jest to ogromna kwota, ale szczerze myślałem, że spokojnie dwa miliony przekroczymy, więc nie jest tak źle. Taki portfel generowałby nam siedemdziesiąt dwa tysiące złotych dywidend rocznie, co przełożyłoby się na sześć tysięcy złotych dywidend miesięcznie. Oczywiście są to jakieś minimalne wymagania. Warto zwrócić uwagę, że w ogóle tutaj nie wliczałem wyjazdów na wakacje, które w moim przypadku byłyby dużym dodatkowym obciążeniem budżetu, a przede wszystkim nie ma tutaj dużych wydatków ponoszonych od czasu do czasu, jak zakup telefonu, może laptopa, zakup auta, może remont mieszkania. Jak jeszcze popsutą lodówkę czy telefon wymienimy z tych wydatków nieprzewidzianych, to szczerze wolałbym chyba je zostawić na budowanie sobie poduszki bezpieczeństwa, a iść sobie do pracy na jeden dwa miesiące albo na pół etatu, aby dorobić środki potrzebne na większe wydatki od czasu do czasu. I tu jest kolejna kwestia. Powiedzmy sobie szczerze, wiele osób prawdopodobnie dalej by coś zarabiało, robiłoby jakieś swoje projekty, coś co ich interesuje, albo poszłoby sobie na pół etatu do pracy. Jakoś ciężko mi sobie wyobrazić takie egzystowanie i nic nie robienie cały czas. W każdym razie, jak widzicie, jeżeli chcemy myśleć o życiu z dywidend, to mówimy tutaj o zbudowaniu portfela wartego sporo ponad milion złotych. A jak jeszcze zwiększycie swoje koszty życia, jakieś kolejne dodatki, to te liczby dalej rosną. Jeszcze warto pamiętać, że ta kwota jest liczona na dzień dzisiejszy, na dzisiejsze koszta i realia i z roku na rok, tak jak kapitał w tym przypadku rośnie średniorocznie o te cztery procent rocznie, aby inflacja go nie zjadła, to naszą wyjściową kwotę musimy z roku na rok powiększać o tą wartość inflacji. Czyli za rok nie celowalibyśmy w kwotę milion siedemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, tylko razy cztery procent, czyli milion osiemset sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Więc w przypadku posiadania akcji czas działa na naszą korzyść, ale jak musimy więcej zainwestować, aby zbudować portfel generujący taką samą realną wartość. Co w ogóle sądzicie o tych wydatkach? Wydają Wam się za wysokie, za małe? No jak wspominałem, ja od dziesięciu lat nie mieszkam w Polsce, ale jestem ciekaw, jak nasze finanse w Polsce będą wyglądały, jak wrócimy. To może być dosyć ciekawe doświadczenie. Często Wam wspominam, że inwestowanie dywidendowe nie jest rozwiązaniem wszystkich problemów. Wymaga czasu, cierpliwości oraz dużej ilości kapitału, szczególnie jak rzucicie przed siebie jakiś bardzo duży cel finansowy. Wydaje mi się, że teraz jeszcze lepiej zrozumiecie, o co mi chodzi. Dlatego ja osobiście staram się nie wychodzić za bardzo w przyszłość. Skupiam się na działaniu tu i teraz i pomału buduję sobie te swoje przepływy pieniężne z dywidend. Gdziekolwiek dojdę, wiem, że będę zadowolony, a na pewno nie czeka mnie rozczarowanie, że miało być inaczej, albo że jest ciężko, a do mojego celu jeszcze daleko. No mnie jest lekko, przyjemnie, efekty są coraz bardziej widoczne, ale to dlatego, że staram się cieszyć drogą i samą pracą, jaką podczas niej wykonuję. Co prawda, droga nie zawsze jest prosta i usłana różami.
Szczególnie jak nasze portfolio będzie latało ze swoją wartością w górę i w dół. W takich momentach bardzo mocno nasza psychika i pewność siebie, albo raczej pewność tego, co robimy i w jakim kierunku zmierzamy, może mocno oberwać. I tak spadki na rynkach i bessy, mimo że nie skupiamy się na wartościach akcji i nie planujemy ich prędko sprzedawać, potrafią dać w kość. Jednak w przypadku długoterminowego inwestora dywidendowego bessy wcale nie są takie złe, a wręcz powiedziałbym, że jest to dla nas świetna okazja, żeby jeszcze bardziej przyspieszyć realizację naszych celów finansowych czy dywidendowych. A jak to można zrobić, opowiadałem w jednym z poprzednich wideo, które możecie zobaczyć na ekranie. A teraz ruch z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw jakikolwiek komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.